Dzięki dobrej współpracy między naszą gminą a Fundacją Misji Obywatelskiej z Rzeszowa udało się zorganizować wiele seminariów, konferencji. Dzisiejsza konferencja w Klubie Seniora poświęcona bezpieczeństwu w sieci została właśnie zrealizowana w ramach tejże współpracy. Informacje, które dzisiaj przez specjalistę zostały przekazane wszystkim uczestnikom tego projektu Klubu Seniora, jestem przekonany, że trafiły na dobry grunt.
To wyjątkowe miejsce, w którym się dzisiaj znajdujemy. Wyjątkowe kobiety z powiatu mieleckiego, które mają swoje pasje, które pracują zawodowo, wychowują swoje dzieci, mają rodziny, ale również po południu zrzeszają się w różnych stowarzyszeniach, w kołach gospodyń wiejskich, w towarzystwach. I właśnie przyszły dzisiaj na wspaniałe warsztaty zorganizowane przez Uniwersytet Ludowy. I tutaj mają świetną okazję raz, żeby czegoś dodatkowego się nauczyć, nabrać dodatkowych umiejętności, ale też jest to piękna integracja.
No, spotykamy się dzisiaj w Bukowsku na kolejnej edycji Kiermaszu Kultury Wołoskiej. Duże wydarzenie jak na naszą społeczność gminy Bukowsko. Bardzo dużo wystawców, wszystkie koła gospodyń, wszystkie szkoły, rękodzielnicy, jak i podmioty zewnętrzne z terenu powiatu sanockiego i nie tylko. Prezentują swoją ofertę produktów tradycji świątecznej, bożonarodzeniowej, ale też specjały kuchni tu lokalnej, wyroby naszych firm cateringowych czy naszej masarni lokalnej z Bukowska. Także duże wydarzenie, bardzo się cieszę, że mieszkańcy w zasadzie z całej gminy, jak i tutaj z okolicznych miejscowości dotarli dzisiaj. Bardzo się cieszymy. Myślę, że wystawcy też będą zadowoleni, bo zostaną sprzedane te wszystkie oferowane przez nich produkty.
U nas jest to pierwsza taka inicjatywa, także bardzo dziękuję za tutaj propozycję i za współpracę. Widzę, że odzew jest bardzo dobry. Koło Gospodyń Wiejskich chętnie się zaangażowało w organizację tych warsztatów. Kiedy z nimi rozmawiałam, wręcz się ucieszyły, że to nie tylko właśnie dożynki, nie tylko jakieś spotkania wiejskie, tylko jeszcze mogą tutaj się spotkać, poznać nowe osoby, ktoś przyjeżdża do nich, widzą, że interesują się też nimi inne, no, czy stowarzyszenia, czy grupy społeczne. Jest to dla nich forma promocji, rozwoju i to wszystko plusuje na przyszłość.
Dziękuję bardzo Misji Obywatelskiej za tą inicjatywę, za te warsztaty. To jest bardzo ważne, żeby zaktywizować ludzi w środowisku wiejskim. Dzisiaj jesteśmy w Bierówce, Koło Gospodyń Wiejskich w Bierówce. Mamy tu kilka pokoleń. Mówiłem o tym przed chwilą, że to jest bardzo ważne, żeby w takich warsztatach uczestniczyć, ćwiczyć, przygotowywać potrawy, uczyć się nowych dań i zwłaszcza z takich produktów miejscowych, bo to jest niezwykle ważne raz dla podtrzymania tradycji, a przede wszystkim dla zdrowia samych mieszkańców. Produkty miejscowego pochodzenia, produkty wyhodowane we własnych ogrodach, one są najbardziej zdrowe. One może nie zawsze wyglądają najpiękniej, ale mają wpływ i smak i służą naszemu zdrowiu.